Hej, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator na moim kanale i słuchajcie, na samym początku chcę wam tylko przypomnieć o zostawieniu łapki w górę oraz subskrybowaniu kanału, jeżeli odcinki na moim kanale wam się oczywiście podobają. Słuchajcie, w poprzednim odcinku sprzedaliśmy sobie konie, sprzedaliśmy sobie mleko, sprzedaliśmy sobie jaja, troszeczkę kasy się zarobiło. Tak więc mam tutaj całkiem sporo tych oszczędności, bo aż 840 tysięcy. No i teraz sobie tylko puszczę tutaj pracownika, żeby mi obsiewał ten obszar numer 12. Niech on sobie tutaj pracuje i będzie tutaj obsiewana soja. A my, tak jak już wspominałem wcześniej, przejdziemy sobie powolutku do stawiania obory. No, bo tutaj chciałem sobie postawić troszeczkę więcej tych budynków. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie skupię się tylko i wyłącznie na tej oborze i na tym, aby tutaj dowieść troszeczkę tych zwierząt. Miałem mały dylemat, znaczy obora, no to jest chlew, sorki, chlew. Będziemy sobie stawiali chlew. No i teraz tak, mały chlew 100 sztuk, duży chlew 300 sztuk. I teraz mam troszeczkę dylemat, bo duży chlew kosztuje 250 tysięcy i jest, no, jest naprawdę duży, a ja nie wiem, mówię tak, jeżeli mamy dużą oborę, no to te krowy dają nam to mleko i to mleko możemy sprzedawać. Jeżeli mamy duży chlew, wtedy potrzebujemy automatycznie bardzo dużo tych świń, żeby one się też szybciej rozwijały, wtedy mamy z tego profit. A jeżeli ja na przykład tych świń sobie zakupię tylko 50 czy 70 czy nawet 60, to one będą się rozmnażały tak w takim średnim tempie. Więc też stwierdziłem, że chlew będzie mały. Mały chlew, on nawet by się zmieścił tutaj, jak widzicie. Ale ja nie chcę tego małego chlewu dawać tam, bo tam mam troszeczkę inny pomysł na ten budynek. Myślę, że w tą stronę byłoby to całkiem spoko, gdybym to postawił. I teraz nie wiem, jak to tutaj wygląda z tym terenem do końca, czy to mi się bardzo spierdzieli, czy mi się nie spierdzieli, dlatego też, jak sami wiecie, ja jestem zwolennikiem tego, żeby przed takimi właśnie pracami na chwilę obecną, póki nie ma jakiegoś logicznego rozwiązania na ten temat, że po prostu stawiamy sobie jakiś budynek i to nam naprawdę źle wyszło, no to moje rozwiązanie jest takie, że po prostu powinniśmy sobie wyłączyć automatyczny save. Wtedy zapisujemy sobie przed postawieniem takiego budynku i możemy sobie wtedy śmiało to w razie czego wczytać ponownie. Jest to takie rozwiązanie naprawdę bardzo pomocne, ponieważ oni sami jakoś tego nie zrobili. A tutaj w tej grze akurat nie ma też takiego jakiegoś fajnego rozwiązania na to, jeżeli chodzi o widok tego po prostu, bo tutaj widzę, że no okej, na zielono, fajnie, ale jak to postawię, to mi to wypierdzieli w górę albo w dół i tyle, tak? Myślę, że tutaj ja to bym nawet chciał może postawić w tą stronę? Nie, w tą stronę nie. Tak bym tu chciał raczej stawiać. Chyba żebym chciał to postawić tutaj, w tą stronę.
Bo tutaj mam to. Wtedy mógłbym tutaj zrobić sobie fajną dróżkę może. No dobra, niechby było, że to będzie tak, ale teraz tak. Jak dam to w dół, no to będzie pewnie dołek w cholerę. I teraz widzę już tutaj po samych tych fundamentach, że one są wyrąbane w górę. Więc powinno to być mniej więcej tak, ale podejrzewam, że gdzieś się to spierdzieli. Jednak miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Dać to bliżej tutaj w tą stronę. Bo tutaj mam gnojowicę, więc będę mógł sobie po prostu podjechać tylko. Tutaj mam to miejsce do załadunku, tutaj jest do jedzenia, więc zrobię sobie taki obszar też dookoła w sumie tego. I myślę, że to nie jest głupi pomysł, żeby to postawić w tym miejscu. I teraz wiedziałem, no wiedziałem, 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 nie jest źle, nie jest źle, słuchajcie. Mała obórka już jest postawiona. I teraz jak to wygląda? I nie wygląda to aż tak źle, jak myślałem, że będzie wyglądało. A tutaj jedynie jest problem z tym, tutaj w tym miejscu, ten kawałeczek tylko. No to oczywiście mamy nasze ukochane narzędzie, które zostało nam dodane. Ja zawsze muszę sobie tutaj to podpowiedzi włączyć, bo jeżeli chodzi o wygładzenie. Zmień tryb. Ja bym chciał tutaj siłę. Gdzie tu jest ta siła? Zmień siłę. Kontrol. Dobra, damy trochę. I teraz wygładzenie muszę sobie robić. Zawsze do tego wygładzenia co sobie daję troszeczkę więcej tej siły, bo różnie to z tym tutaj bywa. Okay. Akurat to narzędzie jest naprawdę mega, mega, mega pomocne. Tutaj bym to chciał sobie jeszcze właśnie wygładzić, bo mnie to tutaj troszeczkę denerwowało. O, i myślę, że będzie całkiem, całkiem, całkiem fajnie to teraz wyglądało. Oczywiście będziemy sobie chcieli w tym odcinku też przywieźć tutaj troszeczkę tych świnek. Jeżeli zdążę, to zrobię też obrządek, ale jeżeli nie zdążę, no to zrobimy ten obrządek już w kolejnym odcinku. Z tego, co mi się wydaje, to wygląda to już nie tak źle, jak myślałem, że wyjdzie. Wyszło to naprawdę, podoba mi się, jak to wyszło tym razem. Tutaj sobie to troszeczkę, o, tak zrobię. Tam już nie mój obszar był. No i dobra, teraz trzeba zrobić dróżki. Myślę, że te dróżki będą tak samo jak... Nie ten, to jest ten, nie ten. Ten, nie ten. Kurde, zawsze mi się to... Też wspominałem kiedyś już, że tutaj w momencie, gdy zmieniamy sobie te tereny, powinna być nazwa tego terenu. Kurna, i znowu to przeleciałem. Nazwa tego terenu i byłoby to o wiele prostsze. Teraz robimy sobie dróżkę tutaj. Myślę, że taka szerokość jest ok.
Dobra. Tu się połączy to w ten sposób. Tutaj oczywiście robię sobie to dookoła, bo tak jest wskazane nawet, żebym to mógł sobie tutaj fajnie tak dookoła zrobić taką dróżkę. Musi to być idealnie, elegancko, jakoś super równo. No i dobra, myślę, że jest całkiem ok. Tutaj może sobie to połączę tak troszeczkę bardziej. W ten sposób nawet. Będzie całkiem w porządku. Tutaj jeszcze zrobię coś takiego. No tutaj mam takie miejsce na coś, co można by było może w przyszłości w jakiś sposób wykorzystać. Do końca jeszcze nie mam pomysłu na to miejsce tutaj, ale coś tam będziemy z tym próbowali pewnie wykombinować. A tutaj chciałem sobie postawić taką dużą wiatę, ale tą wiatę sobie postawimy już pewnie później, bo jak widzicie, to zeszło tutaj troszeczkę, więc teraz sobie skoczymy tylko do ciągnika tego mojego czerwonego, ponieważ obszar numer 11 jest jeszcze głęboszowany. Tutaj na tym obszarze numer 12 sieję tą soję. Podejrzewam, że całe wszystkie obszary obsieję soją już, bo co więcej mogę tam siać teraz, tak? Nie chcę jakoś się super bawić tam, nie wiem, ziemniaki ponownie po tym zbiorach buraków, które trwały dosyć długo. Nie chcę jakoś teraz sobie tutaj z tymi ziemniakami też robić pod górkę, bo też to całkiem sporo zejdzie, podejrzewam. Tak więc takie szybkie jakieś tam zbiory sobie między odcinkami będę robił pewnie kilka razy. I teraz sobie przyjechałem tutaj po przyczepę oczywiście. Muszę jechać kupić te zwierzątka. No i pod ciągnik mam tylko tą przyczepę, tutaj mógłbym kupić pewnie przystawkę, ale na razie nie kupię, więc będę sobie woził niestety tylko po te kilka sztuk. Ile tutaj jest dokładnie tych sztuk mogę? No 6, a 9 świnek? Tak, 10 owiec, 9 świnek mogę zabrać. No to dobra. Wypożyczamy. No, wypożyczymy sobie. Nie potrzebuję jej na stałe. Więc kupię sobie kilka tych świnek. No i dobra, jestem na miejscu. Teraz, jakie mam małe zastrzeżenie tutaj właśnie do tego sklepu, do tego punktu skupu tych zwierząt. Ja bym wolał, żeby na górze były zakładki porobione, powiedzmy krowy, świnie, konie. Bo tak jak mamy tutaj to wszystko w takim rządku, jeszcze owce, no jeszcze owce, no to słabo to wygląda, po prostu mam taką... Teraz tak, mamy takie świnki, takie świnki i czarne świnki, a ja wezmę sobie chyba Typowo zwykłe świneczki sobie wezmę. Ok. Dowieziemy je sobie tam. Potwierdź. Nie zrobiłem chyba przenieść, kurde, dobra. Okay. A, bo mi pokazuje, nie pokazuje, one są tam w środku są. No ale nie pokazuje mi tutaj w tym, że jest pełno. No i to też jest takie troszeczkę, może dlatego, że mam tą łychę. Przeważnie jak podpinam jakieś narzędzie do właśnie przewożenia czegoś, to pokazuje mi pojemność łychy i pojemność przyczepy na przykład, więc nie wiem. No jeszcze tutaj nie zrobiłem dróżki żadnej w tym kierunku, więc później będziemy musieli sobie jeszcze coś tutaj wykombinować. No i tutaj fajnie się mieści jakiś tam ciągnik między tym silosem a tym chlewem. Potwierdź. No i świnki już sobie chodzą. Naczepę postawię sobie gdzieś tutaj na boku na razie. I może jednak właśnie troszeczkę nakarmimy te świnki. Nie to narzędzie odczepiłem. Muszę wziąć przyczepę, no bo raczej niczym innym nie dam rady tutaj tego nakarmić. Chyba że na razie sobie wezmę tam słomę tylko pościelę. Bo słomę mam w stodole i słomę mogę dać sobie tutaj. Dobra, no i mamy słomę. Robimy start. Myślę, że tyle na razie wystarczy tej słomy. Ewentualnie resztę tutaj się dla tutaj krowom wysypię. No i słomę. Gdzie ja mogę tą słomę tutaj dawać? Mi się wydaje, że pewnie tutaj mogę ją dać. Nie tak. Tak, słomę mogę dać tutaj. Lecimy z tą słomą. No i tak jak myślałem, nie wszystko mogę władować, ale ja jeszcze sobie dowiozę. Myślę, że tak 40 sztuk sobie kupię. 40 myślę, że będzie ok. I resztę teraz sobie musimy dowieźć tutaj buraki, zboże. Więc biorę sobie przyczepę, nakarmimy już tutaj do końca te świnki. Wodę jeszcze muszę, wodę. No to wodę muszę jechać tam po ten baniaczek na wodę. Wezmę go sobie i... Bo tutaj w tym można też przewozić wodę, mleko i wodę, więc też spoko. Kolejne 8 koni już tutaj też się będzie powoli tutaj szkoliło. Aczkolwiek myślę, że na tych 8 koniach już tutaj zaprzestanę, nie będę więcej już kupował, bo no nie jest to aż tak męczące, jak myślałem, że będzie, ale jednak gdzieś tam jest.
Jest to odczuwalne, że te 40 parę minut trzeba tutaj poświęcić. Woda idzie pewnie gdzieś do bocznego koryta. Tylko do którego? Woda pewnie idzie do... Raczej nie do tego, mi się wydaje. A nie, jednak do tego, no to dobra. No i tutaj wody będą też już miały na fulla, aczkolwiek reszta wejdzie pewnie później, jak dowiozę resztę. Dobra, teraz jedziemy sobie po przyczepę. Z tego co pamiętam, to tych buraków akurat nie muszę im dawać jakoś super dużo, więc tylko myślę, że z 1000, 2000. Jeszcze tutaj z tej strony muszę tutaj przy tym silosie na te buraki i ziemniaki troszeczkę wyrównać. No i chciałem tylko trochę, a tu się tak szybko sypie, że się nie da tak tylko trochę. Ale weszło wszystko. Zobaczcie, te świnki galancie potrafią zjeść, słuchajcie. Dobra. Świnia różowa. Czyli jeszcze trochę. Teraz soja, rzepak, pszenica, jęczmień, kukurydzę. Mam kukurydzę, mam nadzieję, że mam kukurydzę. Bo jest wskazana. Czyli teraz bierzemy sobie kukurydzę od razu. Może zobaczcie, ja mam tu cały czas burak cukrowy. Dlaczego? Jest 0, ale cały czas mam burak. Zbugowała mi się naczepa chyba. Zobaczymy, czy da radę coś innego tutaj załadować. Jak nie, no to trochę słabo. Żeby się bugowała naczepa po tym? Przenica. Słonecznik, soja, kukurydza. Mam kukurydzę. Kukurydzę one tam całkiem sporo jedzą, więc chyba sobie wsypię wszystko. Albo dobra, na razie starczy. Czyli jednak będę musiał raczej zrobić chyba zbiory kukurydzy, kurde. To teraz sobie zrobię tutaj tą soję wszędzie. No a później przyjdzie pora na kukurydzę raczej. Żebym miał nim co tutaj dawać, bo kukurydza jest akurat wymagana.
Jednak nie weszło wszystko. Szkoda, że odgórnie nie jest pokazane właśnie, ile my potrzebujemy tam wsypać do tego silosu. No niestety, mimo że komputer wie, ile możemy dać tutaj tego jedzenia tym świniom, to nie pokazuje nam tego tutaj w tej zakładce w żaden sposób. Czyli tutaj powinniśmy mieć pokazane, ile wsypaliśmy, a tutaj powinniśmy mieć pokazane, ile możemy maksymalnie wsypać przy tej ilości zwierząt, ale nie mamy czegoś takiego. Czego takie pierdoły niby, a byłyby dosyć mocno przydatne. Kukurydza, teraz tak, soja, słonecznik. Słonecznik miałem dawać, mam też rzepaku dużo. No dobra, dajemy ten słonecznik. Damy go 6000. Zobaczymy, czy to w ogóle zmieści się. Jak to tutaj jest podzielone, bo ja nie wiem. Czystość, woda, słoma, wszystko na fulla tutaj mamy. Kukurydza. Kukurydzy 50%, tak? Pszenicy 25%. A tutaj 20%. No i tych ziemniaków całkiem i tak sporo weszło. Miało być niby 5%. Powinno być, a... No dobra. Wszystko weszło. I znowu tak jakby się to zbugowało, nie? Trudno. To teraz, co ja tam teraz muszę nim dać? Świnki, świnki, świnki. Kukurydza jest, soja jest, to jest, czyli przenica albo jęczmień jeszcze. Słonecznik, rzepak, owies, jęczmień i pszenicę mam. No i dobra, myślę, że tyle wejdzie raczej tam. Tak więc słuchajcie, moi drodzy, w tym odcinku to już będzie wszystko, ponieważ jak sami wiecie, ja nie nagrywam długich odcinków. A w następnym odcinku zajmiemy się dalszymi etapami tutaj, jeżeli chodzi o te świnki, czyli pewnie sobie dowiozę resztę. Tak jak mówiłem, że te 40-45 będę sobie chciał kupić. Okay. Zobaczymy, czy to jeszcze wejdzie wszystko. Wy pamiętajcie natomiast zostawić łapkę w górę oraz subskrybować kanał, jeżeli podobają wam się odcinki i moje gospodarstwo tutaj w farmingu. Zapraszam również do obejrzenia pozostałych filmów na moim kanale. Do usłyszenia już wkrótce. Pozdrawiam, hej.